Czy twój maluch ma 2 do 7 lat? Chcesz, żeby pokochał angielski i mówił całymi zdaniami, a nie tylko znał słówka? Poznaj Teddy Eddie. To sprawdzona metoda, z której korzysta już ponad 40 tysięcy dzieci w Polsce i Europie. Dlaczego rodzice ją wybierają? W Teddy Eddie dzieci nie uczą się nudnych słówek. Od pierwszych zajęć mówią całymi zdaniami, tak jak uczą się języka ojczystego.
So, can you really speak English?
Yes, I can. I can speak. I can read in English. Teddy Eddie taught me.
Poprzez gry, zabawy, piosenki, historyjki z psotnym misiem Teddy maluchy naturalnie przyswajają język. Myślą, że się bawią, a tak naprawdę mówią po angielsku. Mamy cztery poziomy dostosowane do wieku. Start dla 2-3-latków, Standard dla 4-5-latków, ABC dla 5-6-latków i Superhero dla 7-latków, czyli pierwszej klasy. Każde dziecko otrzymuje bogaty pakiet edukacyjny ze swoją książką oraz dostępem do aplikacji Plac Zabaw. Mogą grać i śpiewać piosenki w domu. Rodzicu, będziesz dokładnie wiedział, co się dzieje na zajęciach. Po każdej lekcji czeka na Ciebie dwuminutówka, a co tydzień raport postępów. Dodatkowo dwa razy w roku będziesz mógł być na lekcji otwartej. Dołącz do 40 tysięcy zadowolonych rodzin. Zapisz maluszka na Teddy Eddie w szkole językowej Squteczni. Teddy Eddie, bo najlepiej uczymy się bawiąc.